Witajcie moi drodzy, dzisiaj odcinek troszeczkę innego typu. Będę robiła donicę z ozdobnymi kwiatami oraz ziołami. Donica ta posłuży jako prezent i pomyślałam sobie, że to jest świetna okazja, żeby pokazać Wam, jaki prezent można wymyślić na Dzień Mamy lub na Dzień Dziecka, ponieważ jesteśmy dziećmi przez całe życie. Ja do swojej kompozycji dzisiaj użyję lawendy, dodam do niej pietruszkę naciową oraz trzy inne rośliny: majeranek, buraka liściowego oraz koper. Majeranek, burak liściowy i koper pochodzą z mojego balkonu, gdzie były wysadzone jako rozsady. Dodatkowo do tej kompozycji użyję jeszcze bazylii, takiej większej, oraz wsadzę też taką malutką, która dopiero wyrasta, ciemną, ale w tej donicy ona spokojnie wyrośnie. Jeszcze jedna nietypowa roślina, goździk. Postanowiłam jej użyć jako taki akcent ozdobny, brakowało mi troszeczkę bieli w całej tej donicy. Pamiętajcie o tym, aby wybierać donice, które mają na dole dziurki. Taką dziurkę można zakryć, żeby nam ziemia nie wysypywała się od dołu, albo filtrem do kawy lub kamyczkami lub jakimś innym żwirkiem. Następnie do donicy nasypujemy ziemi oraz wsadzamy nasadzenia.